Kamciu, dlaczego nie jedziesz dalej?
Nie wiem, co mi się stało. Nagle się zatrzymałam.
Zabrakło ci pary?
Nie używam pary, tylko energii elektrycznej. A moje baterie są naładowane. Coś jest ze mną nie tak.
Coś się popsuło?
No nie wiem, po prostu nie mogę jechać. Jak dostarczę przesyłki do Vicarstown, skoro tutaj tkwię?
A może pociągnę twoje wagony i ciebie aż do Vicarstown?
A co, jeśli pojedziesz yy, zbyt wolno i nie dotrzemy na miejsce przed zmierzchem?
Może nie jestem tak szybki jak ty, ale dowiozę cię na czas. Obietnica Tomka!
Elektrycznie! Dziękuję, Tomku.
Złap się mnie! I w drogę!
Wszystko dobrze, Tomku?
<laughs> Jest trudniej niż myślałem. Może przydałoby się odrobinkę więcej smaru.
Jedziemy!
Nie! No to w drogę!
Tomku, powiedz, czy dałoby się może w jakiś sposób przyspieszyć? No bo y, robimy korek.
Ha?
Tomku, skarbie, czy możesz jechać nieco szybciej? Przypominam, że obowiązuje nas ścisły rozkład jazdy.
A spóźnienie zagrozi naszej reputacji.
Tak, jasne, robię co mogę.
Podobno pociągi dużych prędkości jeżdżą z dużą prędkością.
A może oni się cofają?
Y, pierwszy raz spowodowałam korek.
Proszę, Tomku, jedź trochę szybciej.
Tomku, czy mogę w jakiś sposób pomóc?
Nie martw się, mam pewien pomysł. Pojedziemy inną drogą. To taki mój sekretny skrót.
Dzięki, Tomku.
Powodzenia!
Trzymaj się, skarbie!
Nie zgubcie się!
Właśnie! Nie zgubcie się!
Jesteś pewien, Tomku, że to jest skrót?
Spokojnie, złożyłem ci obietnicę Tomka, że dotrzesz do Vicarstown przed zachodem i tego się trzymajmy.
Dobrze, jeśli sądzisz, że możemy. Stój!
Co się stało? Coś nie tak?
Chodzi o te tory. Tyle tu pagórków i skrętów. Pociągi dużych prędkości jak ja mogą wypaść z torów na takiej trasie.
<laughs> Na szczęście jedziesz po nich z prędkością Tomka, więc trzymaj się osi i przygotuj na super zabawę.
Ale jaką zabawę?
Pokażę ci. Gotowa?
Nie wiem.
Ui!
Cześć, ciuchcie, których nie znam. Jestem Sandra. Jak mogę pomóc?
Psst, to my, Tomek i Piotruś, tajni agenci.
Super! Świetne przebranie.
Dzięki. Masz może jakieś fajne gadżety, które pomogą nam poruszać się w ciemności?
Gadżety? Pewnie, że mam.
Cii, cii, cii. To super tajna misja, Sandro.
A, jasne. Jedźcie za mną. E, trochę na lewo. Nie, w moje lewo. Idealnie.
Huh?
Tada! Teraz możecie wysyłać tajne wiadomości dymne. Spróbujcie!
To sygnał. Uwaga, dinozaur na torach.
Wspaniały sygnał dymny! Dorzuciłam wam też zbiornik super śliskiej paczki, która umożliwi wam błyskawiczną ucieczkę. Whee! I co?
Super!
A teraz pokażę wam najbardziej sekretny super gadżet na świecie.
Huh?
Co to jest?
To tak tajna rzecz, że nawet ja nie wiem, ale to coś do użycia tylko w poważnych sytuacjach.
Dziękuję, Sandro. Teraz jesteśmy gotowi na wszystko.
Tak, gdy wiem, na czym stoję, to się w ogóle nie boję.
Gotowy zero zero sześć?
Gotowy, agencie numer jeden.
Dziękuję za skorzystanie z super, hiper usług super tajnych gadżetów Sandry!
Wiesz co? Zgaśmy reflektory i sprawdźmy, czy przejedziemy przez stację, tak by nikt nas nie zauważył.
Chcesz zgasić światła? Okej.
Bądźmy bardzo cicho. Ciii. Uff, mało brakowało.
To świetna zabawa, Tom, y, agencie numer jeden.
To się wie, agencie zero zero sześć.
Ale Tomku, czy na pewno nie musimy mieć już naszych przebrań?
W ciemności nas nie zobaczą.
A tak, ciemność. A, Tomku, co to za dźwięki?
Nie ma się czego bać, Piotrusiu. Spójrz. To tylko stary wiatrowskaz.
Uff.
Wiesz co, Piotrusiu? Tajni agenci są nie tylko niewidzialni, ale też całkiem niesłyszalni. Sprawdźmy, czy uda nam się przekraść przez tę farmę.
No i po moim planie. Teraz już nie mam szans, żeby jechać z ciuchcią na paradzie.
Patrz! Ciuchcia wraca!
Prawie.
Eee, jest za wysoko. Nawet moje pufy odpychają ją wyżej.
Mam pomysł!
I teraz już jej nigdy nie dosięgniemy.
Możemy użyć pary, żeby przekierować balon gdzie tylko chcemy.
Nawet jeśli uda się przekierować ją do Vicarstown, to i tak jej nie dosięgniemy.
Trzeba będzie improwizować.
Improwizować?
Tak, no wiesz, wymyślać na bieżąco.
W takim razie improwizujmy. Hej! Jeśli przepchniemy ciuchcię do góry widokowej, złapiemy ją ze szczytu.
Ale jak możemy ją przyczepić z powrotem?
Hmm. Sandra i Karolcia pomogą.
Tak, pojadę po nie. Zrobię to migiem i widzimy się na szczycie góry widokowej.
Dziękuję, Kamciu. Do roboty, Tomku. Wszystko mamy zaplanowane. Teraz mały puf tutaj.
I mały puf tam. Popatrz! Karolcia, Sandra i Kamcia już tu są.
Tutaj!
Witajcie!
Jesteśmy gotowe!
Bardzo dobrze! Popchnijmy ciuchcię ostatni raz. Trzy, dwa, jeden! Startuję!
Startuję!
No już!
Och, leci wyżej niż przypuszczałyśmy.
Spokojnie! Złapię go! Nie! Nie uciekniesz mi! Tak!
Dobra robota!
Wspaniale, Sandro!
<laughs> Brawo!
Brawo, Sandro!
Trzymaj się, Sandro! Mam cię!
Dzięki, Karolciu.
Wow, wow, wow! Lecę!
Pomocy!
Pomożemy!
Trzymamy was!
Ręce! Jeszcze!
Tak!
Tak!
Udało się.
Udało się.
Elektrycznie!
Ekstra!
Nie widzę żadnej krówki.
Ja też nie.
Hmm. Może jeśli zaczniemy muczyć tak, jak robiliśmy to rano, to one nam odpowiedzą.
To taka gra w słuchanie. Mu!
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 Niemożliwe!
Niemożliwe!
<laughs> Mu? Dźwięk dochodzi stamtąd.
Czy traktory muczą?
Nie, ale krówki już tak.
Mura! Udało się!
Są już cztery, jeszcze tylko sześć.
Małe mumu tu, duże mumu tam, tutaj mu, tam też mu, dookoła mumu. Mamy ją! Tam też mu, dookoła mumu.
Mamy piątą
I szóstą krówkę! Tutaj mu, tam też mu, dookoła mumu.
Siódma krówka!
Siódma krówka! Mu, mu! Ósma
I dziewiąta krówka!
Jest dziesiąta! Ta była ostatnia, Tomku. Mućki w drogę!
Wróciliśmy!
I to w samą porę. Brama naprawiona, krówki mogą zostać na łące.
Musimy być ostrożni.
Krówki, zapraszamy naprzód! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O, o.
O nie. Dziesięć!
Dziesięć krówek? Doskonale się spisaliście, chłopcy. Naprawdę skupiliście się na tej dostawie.
Tak naprawdę dobrze się bawiliśmy.
Ale jakim cudem?
Cóż, po prostu graliśmy w różne gry, które pomagały nam się skupić.
I widzę, że z powodzeniem. <laughs>
A propos dobrej zabawy. Kto chce pośpiewać piosenkę o farmie w drodze do domu?
Ja chcę!
Mówiąc szczerze, kochani, chętnie dołączę.
<laughs>
Pan McCall farmę miał, i ja, i ja, jo.
A na tej farmie krowy miał.
Może nie powinniśmy śpiewać o krówkach.
Chórki?
Świetnie.
Małe pipi tu, duże pipi tam, dookoła pipi.
Pan McCall farmę miał.
Cześć, Tomku.
Cześć.
Nie tutnąłeś w tunelu, coś ci dolega?
Gabryś nie pozwolił mi tutnąć w trakcie dostawy, ale sam posłuchaj.
To brzmi świetnie. Widać, że bez problemu możesz wykonać swoje zadanie i potutać w pracy.
No właśnie, a on nie pozwala mi pracować tak, jak lubię.
Trochę to przypomina sytuację na twoim torze przeszkód.
O, to dlatego wszyscy zrezygnowali.
Boisz się tej stromej górki?
Tak, zgadza się.
Więc przyjazd po niej wcale cię nie cieszy.
Tak, zgadza się.
A to znaczy, że nie polubiłeś mojej pętli, bo jest jak górka.
Tak, zgadza się.
Czyli moja super kręta skręto pętla to dla ciebie super kręta?
Skrętomęka, Tomku.
O, Piotrusiu, wcale nie chciałem, żebyś tak się czuł.
Nie chodzi tylko o mnie.
Ha?
Do zobaczenia!
Piotrusiu, czekaj!
Nic się nie bój, nic się nie bój.
Cześć, Kamciu.
Tomku, muszę się teraz mocno skupić. Te zakręty to dla mnie wyzwanie.
O, jasne! Tak samo jak w strefie zygzaków. Tamte skręty też pewnie były dla ciebie wyzwaniem.
Tak.
Wiesz, Kamciu, naprawdę cię...
Cześć, Tomku!
Przepraszam. Czekaj! O!
Woohoo! Mówiłam, że błotka jest super?
Faktycznie miło je czuję w zębatkach. O, to dlatego ty wciąż wskakiwałaś do błotka, zamiast je przeskakiwać. Ha? Teraz wiem, co zrobiłem nie tak. Ustanowiłem zasady dla siebie, ale przecież każdy inaczej lubi się bawić. Wiem, jak wrócimy na właściwe tory. Cześć, kochani! Mam dla was wielką niespodziankę na torze przeszkód. Chodźcie zobaczyć!
E, e, ja muszę sobie wyszorować palenisko.
Tak, ja, e, naładować akumulator.
Proszę, proszę, bardzo proszę. Najbardziej na świecie proszę.
Niech ci będzie, Tomku. Obejrzyjmy tę niespodziankę.
Tada! Nowy, ulepszony, ekstra super fajny kolejowy tor przeszkód. Zrozumiałem, że każde z was lubi się bawić po swojemu, więc ulepszyłem tor przeszkód, by każdy miał coś dla siebie. Sami sprawdźcie. Jak nowa strefa zygzakowania?
Jest elektryczna!
<laughs> Tomek nie ma ze mną żadnych szans. Ha? Chwila! Jadę w złym kierunku!
Tomku, łap!
Dzięki! Następna stacja u węcha! Pora dorzucić do pieca! Naprzód, Tomku!
Strzeżcie się szyny, nadciąga diesel!
Po torze gnam, hej koła w ruch, Tomek wygrywa tam i tu.
To powinno mi pomóc.
Ha?
Do zobaczenia na mecie!
Po to żegnam. Hej, koła w ruch. Zwycięstwo pokażę mu. Uff, ciężka robota. O nie! A, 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 moje wagony!
Jej! E, mało brakowało.
A! Piotrusiu, kucnij!
Uff!
Tomku, przestawiłam zwrotnicę, żeby zatrzymać wagony.
Karolciu, tory wymagają remontu. Spójrz!
Ups. Ja chyba też będę nadawał się do remontu.
O nie! Błotne kąpiele są zdrowe.
Musimy cię szybko postawić na tory.
To i tak nie ma sensu. Diesel ma taką przewagę, że już nie mam szans go dogonić. Chyba jednak nie jestem numerem jeden wśród lokomotyw.
Dla mnie zawsze nim będziesz.
Żeby być wspaniałą lokomotywą, nie zawsze musisz zwyciężać.
Poza tym obiecałeś dostarczyć ładunek, a nie się ścigać.
Wiecie co? Macie rację. Dałem słowo Tomka i dotrzymam go. Hej, koła w ruch, po to żegnam, bo moje słowo dałem wam.
Hej, koła w ruch, po to żegnasz, przyjaciół pomoc masz.
Bardzo wam dziękuję.
Właśnie goniliśmy tęczę.
Tak, i kiedy jesteśmy blisko, ona nam ucieka.
Zaraz. Czy ta tęcza miała kolory czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, granatowy mm, i fioletowy?
Tak.
Widziałaś ją?
No to jest bliżej niż myśleliście.
<gasps> Masz rację!
Jedziemy! Pora sprawdzić, co jest na końcu tęczy.
Zgadnijmy, co jest na jej końcu. <gasps> Może cały wagon gwizdków. Hej, zaczekajcie!
Uhu! Teraz nic nas nie zatrzyma! Wow! Nigdy wcześniej nie widziałem tej góry.
Hej, widać nad nią tęczę, ale nie ma żadnej drogi na szczyt.
Te tory prowadzą wokół niej, nie w górę.
No to koniec. Bez torów, które prowadzą na szczyt, nigdy nie dotrzemy do tęczy. To przecież niemożliwe!
Co jest niemożliwe?
Na szczycie jest tęcza, którą chcemy złapać.
Super! Hmm. Możemy wjechać na górę po torach za tymi krzakami.
Znalazłeś tajne tory!
Naprawdę? Znaczy, no tak!
Ale jak mamy się na nie dostać? Tory są przerwane.
Nie martwcie się! Znam kogoś, kto może nam pomóc.
Spokojnie, nie martw się, Karolcia i Sandra migiem uratują cię!
I Sandra migiem uratują cię. Stuk, stuk tu.
I puk, puk tam! Tutaj stuk, tutaj puk, w każdą stronę stuk, puk! Szybciej! Tęcza zaczyna znikać! Tutaj stuk, tutaj puk, w każdą stronę stuk, puk!
A oto nowiutkie połączenie w prezencie od Sandry i Karolci.
W prezencie od Sandry i Karolci. Bardzo wam dziękujemy!
Dziękujemy, Karolciu i Sandro. Kawał dobrej roboty. Wszyscy na górę! Cała para naprzód!
O, co jest na końcu tej tęczy? Hej! To zdziwi i zaskoczy nas. Co skrywa tęczowy piękny łuk? Już na odpowiedź czas. Hej! Jedziemy więc, by zobaczyć tęczy kres. Dowiemy się, co tam na końcu łuku jest.
Kochani, to koniec tęczy!
Wow. Patrzcie na te kolory!
To było cudne!
Cześć, Kubo!
Obiecałeś!
Ups, zapomniałem się. Cześć, Emilko! Co słychać, Dieselku? Twoje rury robią mnóstwo hałasu.
Dzyń, dzyń, dzyń.
Co powiedziałeś? Nie słyszę, bo te rury robią mnóstwo hałasu!
Powiedziałem, że te brzęczące rury...
Co?
No.
Muszę uciec od tego hałasu.
O, chcesz się ścigać? Wchodzę w to!
Nie, to nie jest wyścig. Ja po prostu muszę gdzieś dojechać. Po cichu.
Przede mną nie uciekniesz, Tomku!
To się jeszcze okaże.
Hej, dokąd jedziesz?
Na nabrzeże Rybkowa. Tylko w ciszy. Ach, jak cicho. Jak spokojnie. Jak wyboiście! A, ile zakrętów! A, a, jo. A! Naprzód pełną parą!
Ła! Naprzód bez pary! Muszę wyhamować! Ale głośno! Przydałyby się lepsze hamulce!
O, na górze róże, na dole biały bez.
O, jestem wagonem. A czy ty też?
One nadal śpią. Jejku! Skoro te hałasy ich nie zbudziły, to już nic im nie grozi.
O, obiadek.
Możesz nalać mi herbatki z cytryną?
Mały problem. Muszę zabrać je z tego deszczu. Hej, tam jest tunel. Hurra! Przynajmniej jesteśmy w miłym i cichym miejscu. Ha?
Co to za... E...
Hałas.
Nie! Cii, cii, cii. Jak mam dać mu znać bez używania gwizdka? Światło! Światło jest ciche! Ej, Piotrusiu!
Cześć, Tomku. E, dlaczego mówimy szeptem?
Wiozę Anię i Klarę do portu w ciszy, żeby się nie przebudziły.
Super! I jak ci idzie?
To trudniejsze niż myślałem.
Może przyda ci się pomoc i dźwięk szczęśliwego dzwoneczka.
Jak najbardziej! Ale pamiętaj, musimy być super ekstra cichuteńko.
Obiecuję, będę cichutko jak myszka.
Myszka.
Ten smok jest mój, rycerzu!
Odrzekam! Nic z tego, droga damo!
Mm.
Zielony rycerz jest gotów do zaciętej bitwy! Ha, ha, ha! Mam cię! Ła! Albo i nie.
Niewidzialny czarny rycerz jest skryty za zasłoną dymu! Hejże! Złapię błękitnego rycerza! Ha?
Zgubiłem go!
Smok namierzony!
Ha?
Trafię
Muszę znaleźć sposób, żeby uciec!
Hej!
Wow! Chorągiewki!
Błękitny rycerz wciąż ma swojego smoka!
Mam cię! Hej! A gdzie jest smok?
Niestety zniknął!
O nie! Gdzie on się podział? Ach, uff. Zatrzymał się na szczycie wzgórza.
Pierwszy, kto go złapie, jest szlachetnym rycerzem.
Mogę się założyć, że to właśnie ja nim będę.
Nic z tego! Chwała należy do mnie! Ła! Smok atakuje!
Uciekajmy przed smokiem!
Teraz ja mam szansę złapać smoka i zakończyć to polowanie.
Ja też!
Będzie
Nie, to moje zadanie!
Wracaj tu, smoku!
Smok nam znowu ucieka!
Ha? O nie! Uderzy w nadjeżdżające pociągi!
Pomarańczowa rycerka temuż zaradzi.
O nie! Nadciąga deszcz! To pewne!
A ciągle brakuje kilku części. Gdzie jest Tomek?
Słyszę go już! Patrzcie, wiezie ze sobą nos rakiety. Hurra, Tomku!
Kapitan Tomek do centrum sterowania. Misja zakończona sukcesem.
O rety.
Patrzcie! Rakieta w komplecie!
Ale super! A poza tym w końcu udało mi się dostarczyć ważną część rakiety.
O, masz na myśli akumulator?
Nie, wielki nos rakiety.
Tomku, ale ta rakieta nie może wystartować bez akumulatora. On ją zasila.
Jejku, to jednak ważny element.
Każdy element jest ważny.
A najgorsze, że zaraz zacznie padać.
Na semafor! Rakieta nie wystartuje.
Wystartuje, jeśli przywiozę akumulator, więc ruszam! Super turbo szybko! O nie, nie zdążę przed tą okropną burzą, nawet jeśli będę super szybki.
Dobrze jest mieć przyjaciółkę, która jest najszybszą lokomotywą w Sodorze. Tym razem to ja dam ci turborakietowe wsparcie.
Wow! Ale szybko zasuwamy! Wow! Ja lecę, lecę jak rakieta! Trzeba naprawić swoje błędy. W drogę z prędkością światła!
Myślicie, że Tomek zdąży wrócić przed deszczem?
Nie, nie ma szans.
Hej, słyszeliście to?
Ho, ho!
A! A! Meteoryty! A! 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 A!
On jedzie za szybko!
Tomek rakieta nadlatuje i czeka go twarde lądowanie! O nie! Deszcz!
Szybko! Guzik odliczania do startu!
Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Wciśnij drugi raz! Startuję!